Witamy na kanale Sława Polska. Wielkie napięcie na terytorium Rosji. Zarówno w regionie przygranicznym, jak i w regionie strategicznym nastąpiły niezwykłe zmiany. W obliczu sukcesu ukraińskich sił zbrojnych armia rosyjska nie ma szans na awans. W związku z tym konieczne było ponowne wprowadzenie do obwodu różnych jednostek. Wiadomo, że ataki przeprowadzano w wielu regionach Rosji, zwłaszcza w ostatnich tygodniach wojny, a wybuchy następowały jeden po drugim. Wtedy, tym razem, płomienie podniosły się z regionu Rosji graniczącego z Azowem i Morzem Czarnym. Punkt naftowy ponownie stał się celem w regionie. Pożar w składzie ropy w kraju krasnodarskim spowodował poważne zniszczenia i napiętą sytuację. Potężne płomienie i unoszący się dym sprawiły, że rozmiar zniszczeń w okolicy był nieprzewidywalny. Chociaż przyczyna pożaru nie została jeszcze ustalona, rozważana jest możliwość ataku bezzałogowego statku powietrznego. Fakt, że rosyjskie punkty wojskowe w regionie były już wcześniej atakowane, nasuwa myśl, że ukraińskie siły zbrojne mogą nasilić ataki ze względu na strategiczne znaczenie regionu. Atakowanie magazynów ropy naftowej oznacza zakłócanie przepływu logistycznego i utrudnianie dostaw paliwa do sprzętu wojskowego. W szczególności może to mieć na celu odcięcie przepływów logistycznych na Krym i południe, co może doprowadzić do zmniejszenia siły militarnej armii rosyjskiej na południu i ułatwienia natarcia ukraińskich sił zbrojnych. Jak wiadomo, regiony przygraniczne Rosji, zwłaszcza obwód białgorudzki, narażone są na ataki na dużą skalę. Rosyjskie punkty wojskowe są często celem ataków. Rosyjskie grupy najemników i jednostki czeczeńskie oświadczyły, że chcą uczestniczyć w konfliktach w regionie. Oddziały czeczeńskie podpisały kontrakt z rosyjskim Ministerstwem Obrony i zostały przydzielone do prowadzenia działań w strefie operacyjnej. Wydarzenia te pokazują, że w regionie opracowano nowe strategie i że wojna zaczęła przybierać inny wymiar. Według najnowszych wiadomości batalion sił specjalnych Achmat został wysłany do obwodu białgorudzkiego w celu ochrony regionu. Powodem tej wysyłki jest wzmożone bombardowanie artyleryjskie i ataki w regionie. Wraz z przybyciem wojsk czeczeńskich będą podejmowane próby powstrzymania ukraińskich ataków na region, co może jednak zwiększyć napięcie. Uważa się, że rosyjska grupa najemników nie przyjęła tej sytuacji z zadowoleniem. Może to zwiększyć napięcia między krajami i armiami. Jednocześnie intensyfikują się działania na południowym wschodzie. Poinformowano, że w rejonie Zaporoża ukraińskie siły zbrojne przeprowadziły potężne kontrataki i przejęły kontrolę na froncie Nowodaiwka. Dało to strategiczną przewagę, umożliwiając dostęp do regionu Priutnoaj z dwóch kierunków. Ukraińskie siły zbrojne będą teraz mogły nacierać z północnych punktów, a także z rejonu Lewadnego.
Taka sytuacja może postawić wojska rosyjskie pod groźbą okrążenia. Stwierdzono, że w obwodach urożajńskim i staromajorskim trwają gwałtowne starcia. Stwierdzono, że ukraińskie siły zbrojne próbują wkroczyć w rejon Staromłynówki i próbować przejąć kontrolę nad strategicznym wojskowym punktem dyspozytorskim. Donoszono, że armia rosyjska zaatakowała obszary takie jak Nowopol, Nieskuchnoje, Zołotaja Niwa i Nowoselka. Oczekuje się, że konflikty te będą się nasilać na frontach południowo-wschodnim i wschodnim. Jeśli Rosji nie uda się powstrzymać armii ukraińskiej, może ponieść większe straty. Również rzekomo w wyniku ataków rakietowych ukraińskich sił zbrojnych na rosyjskie punkty wojskowe na froncie zaporoskim zneutralizowany został szef sztabu 35. Zjednoczonej Armii Rosji, generał dywizji Siergiej Goriaczow. Stwierdzono, że Siergiej Goriaczew miał duże doświadczenie wojskowe i zajmował ważne stanowiska. Warto zauważyć, że rosyjskie Ministerstwo Obrony nie wydało jeszcze oficjalnego oświadczenia. Od początku wojny Rosja straciła wielu doświadczonych żołnierzy. Oznacza to, że armia rosyjska jest przepełniona niedoświadczonymi żołnierzami i ma trudności z osiągnięciem sukcesu. Wraz ze wzrostem strat doświadczonych żołnierzy rosyjskich, osiągnięcie strategicznego sukcesu i awans stanie się trudniejsze. Z kolei armia ukraińska będzie nadal wzmacniać swoją siłę przy pomocy różnego rodzaju wsparcia z wielu krajów. Stany Zjednoczone znane są z wielkiego wsparcia dla Ukrainy. Minister spraw zagranicznych Antony Blinken zapowiedział tym razem nowy pakiet pomocy wojskowej dla Ukrainy. Ten pakiet pomocowy będzie realizowany w ramach prezydenckiego urzędu holowniczego. Mechanizm ten jest metodą holowania amunicji i sprzętu w magazynach wojskowych. W ramach nowego pakietu pomocowego siły ukraińskie otrzymają dodatkową amunicję do Himarów, sprzęt obrony przeciwlotniczej, pociski artyleryjskie, pojazdy opancerzone, broń przeciwpancerną i inny niezbędny sprzęt. Antony Blinken stwierdził, że Rosja rozpoczęła wojnę bez powodu i że w każdej chwili może ją zakończyć poprzez wycofanie swoich wojsk z terytorium Ukrainy. Podkreślił, że jeśli Rosja tego nie zrobi, Stany Zjednoczone i kraje sojusznicze będą nadal wspierać Ukrainę. Liczba krajów, które otwarcie wspierają Rosję, jest mniejsza niż krajów, które wspierają Ukrainę. Z tego powodu kraje wspierające Rosję spotykają się z sankcjami ze strony innych krajów. Wraz z tymi wydarzeniami podkreśla się, że pomoc wojskowa, jaką Ukraina otrzymuje od Stanów Zjednoczonych i ich sojuszników, będzie kontynuowana, a Rosja powinna wycofać się z terytorium Ukrainy w celu zakończenia wojny. Z jednej strony wiadomo, że obie strony poniosły straty w wojnie toczącej się na terytorium Ukrainy od miesięcy.
Straty Rosji są natomiast dość godne uwagi i codziennie są ogłaszane przez ukraiński sztab generalny. Według najnowszych wiadomości ogłoszono, że w ciągu dnia zniszczono 20 systemów artyleryjskich, 4 czołgi, 1 śmigłowiec, 1 system obrony powietrznej, 2 tankowce, 2 bezzałogowe statki powietrzne i 6 bojowych wozów opancerzonych należących do sił rosyjskich. Stwierdzono również, że w ciągu dnia zneutralizowano prawie 480 rosyjskich żołnierzy. W tym kierunku łączne straty żołnierzy Rosji przekroczyły 216 500. W tej trwającej od miesięcy wojnie widać, że nie ma już marginesu błędu dla obu stron. Na dłuższą metę każdemu krokowi podjętemu w związku z wojną i wszystkim decyzjom podjętym przez przywódców krajów należy poświęcić wielką uwagę. W dzisiejszych czasach, gdy przemoc wojny znacznie wzrosła, nie ma miejsca na błąd, zwłaszcza w imieniu armii rosyjskiej. W przeciwnym razie tak trudno będzie osiągnąć sukces i odrobić straty. Każdy ruch jest teraz ważniejszy niż poprzedni. W tym kierunku, jeśli wojna ma się rozwijać na korzyść Ukrainy, wsparcie powinno być kontynuowane i przyspieszane. Po stronie rosyjskiej nie ma miejsca nawet na błędy strategiczne, ponieważ straty spowodowane tymi błędami osiągnęły ogromne rozmiary. Doprowadzi to do wzrostu napięcia i obaw po stronie rosyjskiej. W najbliższych dniach wyraźniej będzie widać, który kraj będzie nadal wspierał kogo i w jakim kierunku odniesie sukces. Teraz znacznie większe znaczenie mają relacje między państwami, udzielane wsparcie, kroki podejmowane na frontach i podejmowane krytyczne decyzje. Oczekuje się, że zwiększy to intensywność wojny. Zobaczymy, co będzie się działo w najbliższych dniach. Dotarliśmy do końca kolejnego filmu. Możesz nas wesprzeć lajkując film. Możesz łatwo śledzić nowe filmy, subskrybując. Życzę wszystkim dnia wolnego od wojny. Do zobaczenia.